Witam was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Nowy tydzień, nowy mobilny M M O R P G. Trochę spóźnione, ale pojawiła się pozycja na rynku, którą warto się zainteresować. Nadchodzi Darkbind, czyli nowy darmowy mobilny M M O R P G akcji od NetEase. Tak się składa, że przedwczoraj bez żadnych zapowiedzi ruszyły otwarte beta testy, no ale jest jeden problem. Są one dostępne tylko dla mieszkańców Ameryki, Kanady lub Japonii. Na globalną wersję będziecie musieli jeszcze trochę poczekać. Warto powiedzieć coś o samej grze. Darkbind według twórców ma być hardkorowym M M O R P G-iem z wymagającą walką, przypominającą tą z serii Soulsów. Ma być bardzo klimatycznie, osadzona w świecie dark fantasy. Oczywiście nie zabraknie P V P i realistycznej grafiki, chociaż na to drugie za bardzo bym się nie nastawiał. Otrzymamy mocno rozbudowany kreator postaci, mamy dosyć sporo opcji kustomizacji naszego bohatera. Wszystko brzmi bardzo ciekawie, ale rynek zweryfikuje, jak naprawdę jest. Poza obecnymi testami nie otrzymaliśmy żadnych informacji na temat premiery albo ewentualnych kolejnych testach. Bardzo prawdopodobne, że Darkbind wystartuje jeszcze w tym roku. ArenaNet podkreślało, że End of Dragons nie oznacza End of Guild Wars dwa i niejako chcąc to potwierdzić, firma poinformowała o powolnym rozpoczęciu prac nad kolejnym dodatkiem. Powolnym bowiem priorytetem jest teraz zawartość popremierowa do aktualnego rozszerzenia, ale deweloperzy chcą, aby gracze mogli odetchnąć z ulgą, ten M M O R P G będzie dalej rozwijany. Teraz dowiadujemy się, że pani Indigo Lindy odpowiadać ma za fabularne kwestie w tym dodatku do Guild Wars dwa. Oficjalnie piastuje stanowisko Narrative Leada w Expansion cztery dla tej produkcji. Cóż to oznacza dla graczy? Pani ta pracowała przy End of Dragons, więc coś tam o grze wie. Jeśli jednak obecne rozszerzenie wam nie pasuje, to przyszłe również może nie przypaść wam do gustu. Pewnym sprawdzaniem umiejętności będzie pierwszy sezon nowego Living World, przy którym Indigo Lindy również maczała palce. Living World Season jeden powróci do Guild Wars dwa już dziewiętnastego kwietnia, a ArenaNet gwarantuje, że atrakcji nie zabraknie. Całość podobno została dostosowana w taki sposób, aby odpowiadała do obecnej formy gry. Aktualizacja dostępna będzie za darmo i nie trzeba niczego odblokowywać ani teraz, ani później. Mad World szykuje się powoli do finałowych alfa testów, które mają się odbyć w maju. Kiedy dokładnie to nie wiadomo, ponieważ nie podano daty startu. Miejmy nadzieję, że to już faktycznie ostatnie i potem czekają na nas już zamknięte lub otwarte beta testy. Premiera jeszcze w tym roku, bardzo możliwe, że na jesień. Gra ma się pojawić na Steamie. W międzyczasie firma Gendisoft rozpoczęła pracę nad portem Mad World na urządzenia mobilne. Nie wiemy, czy ta wersja będzie dostępna podczas jakichś testów, czy nawet na samą premierę. Natomiast wiadomo, że otrzymamy crossplay, więc gracze z P C-ów i smartfonów będą mogli się ze sobą spotykać, niezależnie od tego, jakiego sprzętu użyją do grania. Deweloperzy podzielili się także tym, co czeka graczy na Alfie sześć zero. Sporo systemów zostało przebudowane i poprawione, zmiany w walce i ulepszono optymalizację. Akty czwarty i piąty otrzymały nowe mapy, dungeony, questy i bossy, a cała reszta sporo poprawek. Wszystkie szczegóły znajdziecie na oficjalnej stronie gry.
Rozpoczął się sezon kwietniowy, a wraz z nim rok przeklętej ropuchy. Cóż to oznacza dla Gwinta? Kilka zmian, a także wprowadzenie najnowszego zestawu kart, Zapomniane Skarby. Zawiera on dwadzieścia jeden nowych kart i jest już dostępny do kupienia. Nowe karty wykorzystują i rozszerzają istniejące w Gwincie mechaniki, a ich ilustracje inspirowane są projektem Złoty Nekker, rozwijanym obecnie spin-offem opartym na podstawowej rozgrywce i mechanice wiedźmińskiej gry karcianej. Zestaw jest już dostępny jako część najnowszej aktualizacji, która wprowadza również standardowe zmiany w balansie. Sam sezon kwietniowy potrwa do dziesiątego maja. Wygląda na to, że twórcy każdej popularnej strzelanki chcą wersje mobilne swoich gierek. Mamy Battlefielda, Call of Duty, Apex Legends i tak dalej. Teraz do tego grona dołączy Rainbow Six. Rainbow Six Mobile to będzie port znanego i lubianego Rainbow Six Siege na urządzenia mobilne Android i iOS. Rozgrywka nie będzie się za bardzo różniła. Wiadomo, sterowanie musi być dostosowane i grafice się trochę oberwie. Natomiast schemat będzie taki sam. Dwie drużyny po pięciu graczy, którzy stają naprzeciwko siebie w obronie lub ataku i obie grupy muszą wykonać zadanie lub unicestwić przeciwny zespół. Jedynie co można zauważyć, to zmienione modele operatorów, ale umiejętności pozostają takie same. Twórcy dodają, że w grze może pojawić się ekskluzywna zawartość, lecz nic na ten temat nie wiadomo. Nie wiadomo także, kiedy Rainbow Six Mobile się ukaże. Data premiery jest nieznana. Zainteresowani mogą się zarejestrować i ewentualnie uzyskać dostęp do wczesnej wersji i możliwości wypróbowania gry przed premierą. No i oczywiście Rainbow Six Mobile będzie dostępny za darmo. I na tym zakończymy ten odcinek. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Mówił do Was Reistus. Cześć!